Bebech 13. Jeśli wypijesz energetyka za sobą w ciągu 20 sekund, to wyślę ci 300 zł naprawdę. Jest mój donate od Bebecha. Chodzi tutaj o tego dziczka, bo widać, że energetyki ma przy sobie.
Za mną?
Dobra, włączyłem właśnie czas, tylko co ty, koleżanko, powiedz robisz?
Wypiłam! <laughs> Dała ci stópki, wariacie.
No, z krzesła nie spadnie jeszcze. Znaczy wiesz, że ty naprawdę mogłaś wygrać 300 zł, a po prostu wypiłaś ostatniego łyka energetyka. Hello! I tym jakże pozytywnym akcentem witam was w kolejnym odcinku z donatowania. Niedziela, godzina 20, także czas dla wszystkich streamerów chyba właśnie się zbliża. Aha, i przypominam oczywiście, że challenge z poprzedniego odcinka dalej trwa, czyli każde 5 łapek w górę to jedna złotówka na donaty w kolejnym odcinku. No i korzystając z okazji też, suba bym poprosił, nie? Zaczynamy!
Ej, to jest bardzo fajne w sumie umieć coś takiego. Ja jestem dumna, że się nauczyłam płakać.
Nauczyła się płakać, dobra! No to niech popłacze. Ej kurde, wylogowało mnie z tego live'a. Halo!
Dzięki, Bąbelek. Jeśli rozpłaczesz się dla mnie w ciągu 30 sekund, to wyślę ci 200 zł.
Czemu ja tego nie widzę? Co to jest? Jak się tutaj zalogować?
Nie kupił suba i nie wylosował z koła, to nie będę płakać.
Nie będziesz płakała? Co ty robisz? Miałaś płakać. Dobra, po 2 minutach czekania doszedłem do wniosku, że chyba jednak nie wykona mojego wyzwania. Mam nadzieję, że to oglądasz i właśnie zauważyłaś, że straciłaś 200 zł i teraz już naprawdę się popłaczesz, jak do ciebie to dojdzie. Właśnie wrzuciłem pierwszy film na swój nowy, drugi kanał. Od teraz więcej gier i więcej dłuższych vlogów będzie właśnie tam. Jeśli chcesz, kliknij tutaj i zasubuj drugi kanał. Okej, właśnie mam przed sobą Merganiego, który moim zdaniem powinien już dawno zmienić dealera, ale dobrze, on sobie słucha piosenek, więc ja będę miał dla niego muzyczny challenge do wykonania. Jeśli puścisz teraz najnowszą piosenkę Czuksa, to wyślę ci 300 zł. Musisz mi zaufać, bo ogólnie Mergani jest taki, że naprawdę no nie wierzy ludziom i jestem wręcz prawie przekonany, że tego nie zrobi, dlatego zwiększę kwotę do 500 zł. Plus dam jeszcze swój oryginalny nick, może mnie skojarzy i może to zrobi, zobaczymy. Jest mój donate, jest!
Słuchajcie.
On oby to w ogóle przeczytał.
Przepiękna przygoda, przepiękny festiwal. Dziękuję, że mogłem dla was zagrać w tym miejscu.
Naprawdę opluwa mojego donate'a.
To było moje marzenie zagrać.
Halo, tu coś się tutaj wyświetliło.
Nie ma co się smucić.
No moim zdaniem jest trochę po co się smucić.
Ale dzisiaj mamy UWFW, którą babę z kreskówek najbardziej byś wybombił.
Co ty mówisz? Dobra, próba numer 2.
Dziękuję wam bardzo, ja swoje zrobiłem. Spierdalam.
A, to jednak drugiej próby nie będzie. Witaj na imprezie. No super impreza, naprawdę świetnie się bawię. Ej, dobra, mamy właśnie Meduzę i tak się składa, że Meduza to jest osoba, która mnie zna. Więc zapytam się, co sądzi o Mateo. Jeśli powie coś miłego, to wyślę mu 400 zł, a jeśli nie powie nic, albo powie coś złego, no to nie wyślę nic. Co sądzisz o Mateo? Fajnie się oglądało wasze filmy. Pozdro. Aż się kurde osmarkałem. Dobra, poszedł donate i naprawdę tego jestem bardzo ciekaw.
Jest mój donate.
Dobra, prosto 8 km, wszystko wiem.
Nie.
To jest, widzowie, niesamowite.
No oni na to nie odpowiedzą. Moi drodzy, czy wy to widzicie? Wszyscy mnie olewają. Przykro mi. Co jest?
Dobra, widzowie, ten film jest bez sensu.
Słuchajcie, zostałem podwójnie strollowany, Mergani jednak robi live'a. Próba numer... Jeśli zasubujesz kanał Mateo, to wyślę ci 500 zł, naprawdę to nie scam. I teraz tak, ja się domyślam, że Mergani będzie wiedział, że ja wysyłam tego donate'a, bo to już nie jest pierwsza taka sytuacja. Natomiast dalej jestem ciekaw, co on zrobi. Jest mój donate, kurde, chciałbym od niego dostać suba.
To może być dobry biznes, bo on jest chyba u nas w Stormidi i ja bez kitu on robił coś takiego, pa.
Naprawdę to jest troll.
To jest on? Ta, dobra, patrzcie, jak się 5 stów zarabia.
Kurde. Witam wszystkich serdecznie dzisiaj.
Pa, subskrybuj. Mało tego, subskrybuję twój kanał jeszcze z konta Isamu, więc liczę na co najmniej 1000 zł. Zobacz, 2 miliony subów Isamu, drugi sub, 1000 zł.
Witam wszystkich serdecznie dzisiaj.
1000 zł się należy w tym momencie.
Co?
Pozdrawiam serdecznie.
Okej, tylko proszę nie usubować, pozdrawiam. Naprawdę nie wiem czemu, właśnie mi zaczęło bić trochę bardziej serducho, nie? Ja nie mogę, co ja właśnie robię? Mam nadzieję, że w ogóle Blik mi to przepuści. Jest! Ja nie mogę, co ja zrobiłem?
Mówiłem, że to nie jest scam.
O kurde, jak czat w ogóle leci.
Dziękuję bardzo za 1000 zł. Tak to się widzowie robi. Pozdrawiam bardzo, Mateo. Oczywiście nie odsubuję. Kasprzyk nawet nie umie się zalogować na swój YouTube, więc on nie odsubuje, ja ze swojego kanału też nie odsubuję. Pozdrawiam serdecznie.
Dobra, słuchajcie, cieszę się, jednak się cieszę, mimo że w sumie wysłałem największego donate'a w historii. Co ty robisz? Oglądasz psa i to ogląda 115 ludzi, no.
Jest niedziela, zapomniałam zrobić zakupów i za bardzo nie miałam co sobie zrobić na obiad.
Dobra, jak o kuchni mowa. Standardowo. Jeśli zrobisz dla mnie... Kurde, herbatkę przez jakie chy? No i tak źle, i tak źle? A, przez samo, dobra, piszemy dalej, nie było tematu. Jeśli zrobisz dla mnie herbatkę, to wyślę ci 220 zł, dwie łyżki cukru jak coś. Jest mój donate! Teraz się liczy tylko i wyłącznie zaufanie.
Ziomek, mordeczko, ale mnie to troszeczkę martwi.
Oj, oj, chyba tego nie zrobi. Nie ufa.
Otóż
Nie zrobisz herbaty, bo dwie łyżeczki cukru, tak?
nie słodzi się herbaty. To zabija totalnie smak herbaty.
A ja słodzę i co teraz?
Chłopie.
Ej, to właśnie zbugowałem system, bo posłodziłem herbatę.
To zabija smak herbaty. Jak tak można robić? Mogę ci zrobić, ale bez cukru.
No spoko, a jak tak można robić? No wydaje mi się, że ręką, ale nie chcę się wymądrzać.
Rób ankietę.
Ty rób herbatę.
Słuchajcie, nie obchodzi mnie to.
Co cię...
Nawróćcie się po prostu. Nic się nie dodaje do herbaty.
Dobra, leć do kuchni po herbatę mi robić.
O, ostatnio dostałam od Czatiego fajne herbatki.
I teraz będzie unboxing herbat, no nie, proszę.
Zrobię też sobie przy okazji.
Moi drodzy, mam właśnie nadzieję, że mam czyste skarpety, bo zaczyna się czekanie.
Nie potrzeba do niej cukru, proszę bardzo. Ta Dilmah taka, strawberry and mango. Ale jest naprawdę pyszna, polecam.
Dobra, rób tą herbatę, sobie robisz póki co content na herbacie i dzięki mnie.
Ona tak ładnie pachnie. Kurde, żebyście mogli poczuć, jak to pachnie. Mm.
Naprawdę zrobiła herbatę.
W sumie idealna herbatka. Jedna dla widza, druga dla mnie.
Naprawdę zrobiła dwie herbaty. Dzięki wielkie za herbatę. Kocham cię. <laughs> Hehe, a niech będzie. 220.
O kurwa, ty!
Co właśnie czeka?
<laughs>
No i właśnie dla takich momentów, słuchajcie, się żyje. Dzięki mnie ludzie tańczą i się uśmiechają.
Było 50 na 50. Albo to prawda, albo nieprawda.
KOLES 76. Dzięki wielkie za herbatę, kocham cię.
O, dzięki! Dziękuję ci bardzo, bardzo dziękuję.
Liczyłem, szczerze mówiąc, na jakieś ja ciebie też, ale rozumiem, dzięki za herbatę. Lecimy dalej, widzowie. Jeśli odpowiesz prawidłowo, wyślę 200 zł. Jakie zęby pojawiają się u ludzi najpóźniej? Prawidłowa odpowiedź to oczywiście sztuczne. Jest to dosyć podchwytliwe, ale wydaje mi się, że chyba nie do odgadnięcia. Jest mój donajcik.
Jakie zęby pojawiają się u ludzi najpóźniej?
Nie zgadnie. Jest troszeczkę blondynką.
Tu jest coś takiego, czego nie odpowiem?
Myślę, że tak.
No mądrości ostatnie ósemki. U mnie mądrości się pojawiły.
Wątpię, myślę, że nas oszukujesz.
Same się pojawiają, a nie ktoś ich tam wstawia.
O czym ty mówisz i czemu ciebie nie słychać, bo jakiś dubstep gra? Dobra, ona już chyba odpowiedziała na tego donata i po głębokiej analizie odpowiedzi tej pani wraz z moim zespołem dochodzę do wniosku, że nie wygrała nic, bo źle odpowiedziała. Ale naprawdę lubię siedzieć na tych odcinkach na Twitchu wraz z moim zespołem. <laughs> Ej, dobra, mam właśnie gościa, który widać, że gra w FIFA i jest bardzo skupiony. No właśnie, skupiony. Mam pewien pomysł. Jeśli włączysz grę na 2 minuty, to wyślę ci 300 zł.
Jeśli wyłączę grę na 2 minuty, to wyślę 300 zł? Dobra, to za chwilę. Będę sobie oceniał skład i wyłączę ten składy i wyłączę grę.
Nie, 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 nie ma takiego. On teraz cwaniakuje. Nie, musisz teraz wyłączyć. Jak wszyscy widzimy, teraz gry nie wyłączyłeś, więc nie ma jakichś warunków, że w stylu no za chwilę wyłączę. Nie, nie wyłączyłeś teraz. Do widzenia. Ej, dobra, mamy kolejną panią, która ma niecałe 100 osób na live, więc poproszę ją, aby napisała tutaj na tej tablicy kocham cię, Mateo. Jest donate, już myślałem, że nie dojdzie.
Pierdziele. Jeśli mi przyzna do kocham cię Mateo, to wyślę ci 200 zł. Nie no, takich rzeczy nie robimy, gościu.
Dlaczego? 200 złotych.
Ale jak wyślesz 40, to masz szansę wygrać dwa bilety na film.
No tak, takich rzeczy nie robimy, ale jak dopłacisz 40 zł, niby rozumiem, bo ta pani nie chce napisać tego, czyli kocham cię, Mateo, no bo są to dosyć mocne słowa, ale jest na Twitchu dystans i takie niebranie na poważnie każdego słowa to jest chyba podstawa, ale dobrze, powiedzmy, że zgadzam się z jakimiś tam jej przekonaniami moralnymi, chociaż no nie ukrywam, że szkoda, no. Jeśli włączysz mikrofon na 2 minuty, to wyślę ci 200 zł.
No bo kto tak robi Drake'a?
No a kto nie włącza donate'ów? No czekam 2 minuty i nie pojawił się donate. Nie, słuchajcie, tak szczerze, ja oczywiście rozumiem, że na przykład jak ktoś zaczyna ze streamowaniem, to nie ogarnia tej całej otoczki. No ale jeśli ktoś wydaje swoje pieniądze i nieważne, czy to jest 2 zł czy 200, no to jednak powinno się zadbać o to, aby te donate'y były włączone. I wiecie, mi to nie przeszkadza, bo ja i tak z tego nagrywam odcinek, więc wszystko co robię jest po prostu pod content. Natomiast trzeba pamiętać, że dla niektórych te 5 czy 10 zł to są pieniądze, które często ludzie sobie wzięli na przykład od mamy, żeby wysłać dla ulubionego streamera czy streamerki, bo po prostu jest autorytetem. I człowiek jest taki podekscytowany, a nagle się okazuje, że tak naprawdę połowa Twitcha nie ma włączonych donate'ów na live'y. I pomyślałem, że o tym powiem, bo jest to upokarzające i radziłbym naprawdę, no sprawdzać, czy te donate'y działają, tak. Dobra, ale mam nadzieję, że on chociaż będzie miał włączone donate'y i widzę, Ma też również bujną czuprynkę, więc oczywiście poproszę go, aby ściął włosa. Jeśli zetniesz teraz dla mnie włosa z głowy, to wyślę ci 200 zł. Jest mój donate w
Ej, na bocie się lepiej.
Zetniesz teraz dla mnie włosa z głowy, to wyślę ci 200 zł.
końcu.
No nie ma problemu. Ale jak mi nie wyślesz, to w dupę, nie?
Co to jest?
Dupie jebany. Władimir cię rucha w dupę! Wład cię kurwa rucha! Debilu jebany!
Ja to ja 200 zł walczę. O kurde, to nie, ty.
<laughs> O kurde, on to naprawdę robi.
Uciąłem włosa kawałek.
No właśnie kawałek. Ej, co ja mam teraz z tym zrobić?
No jak nie będzie, to ten, to dramy mamy, nie?
Mi właśnie chodziło o to, że on ma długie włosy i żeby sobie właśnie jednego całego, długiego swojego włosa obciął, a nie 1/3 włosa sobie chłop obciął. Ja nie chcę dramy, więc zrobimy tak. 200 podzielić na 3, wysyłam mu 66 zł i jesteśmy kwita. Bo to tak nie będzie, koleżko. Jest mój donate. Ciekawe, jak na to zareaguje.
Dzięki za 67 zł.
Aha, i to tyle.
Aha, ale zostałem oszukany. Nie napisałeś, ile włosa miał być obcięte.
Napisałem, że włos. No to chyba logiczne, że nie 1/20. Tak czy siak, no nie wiem, ja jako osoba, która wysyła już w sumie regularnie donaty do przeróżnych osób, no to miło by mi było usłyszeć coś więcej niż dzięki za donata w momencie, gdy wysyłam ponad przeciętnego donata, tak? 67 zł, chyba to jest już taki większy lekko donate. Oczywiście nie wymagam, żeby gościu teraz uklękł i powiedział bardzo ci dziękuję, no ale kurczę, no bez przesady, no. Ale dobra, moim zdaniem wszyscy powinni być kwita. Ja w tym momencie dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już niedługo, więc możesz zostawić suba, żeby cię nie przegapiły kolejne filmy. I przypominam oczywiście, że każde 5 łapek w górę to jedna złotówka więcej w kolejnym odcinku z Donate'ów. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i pa!